Luke Skywalker powrócił na ojczystą Tatooine, by podjąć próbę wyrwania swego przyjaciela Hana Solo ze szponów groźnego gangstera Jabby the Hutta. Luke nie domyśla się, że Imperium Galaktyczne rozpoczęło tajną budowę nowej stacji bojowej o sile rażenia większej niż pierwsza Gwiazda Śmierci. Ta potężna broń na pewno przyniesie zagładę garstce rebeliantów walczących o przywrócenie wolności w galaktyce. Dlatego bardzo nam przykro, że nasza historia nie ma z powyższą nic wspólnego.
Wszystko zaczyna się od bardzo samotnego chłopca, który szukał dziewczyny na portalu naszaklasa.pl. Znalezienie odpowiedniej kandydatki zajęło mu wiele dni i nocy, ale w końcu jego wysiłek przyniósł oczekiwane rezultaty. Dziewczyna była piękna, inteligentna, zabawna i oczywiście chodziła do bielskiej piątki. Wkrótce nasz bohater postanowił zrobić swojej wybrance niespodziankę i odwiedzić ją w szkole w czasie lekcji. To miało być ich pierwsze prawdziwe spotkanie. Szkoda tylko, że nie wiedział, w co się pakuje.
Bonkers.
Tonight we're gonna make it happen. Tonight we'll put all other things aside. Give in this time and show me some affection. We're going for those pleasures in the night. I want to love you, feel you, wrap myself around you. I want to squeeze you, please you. I just can't get enough. And if you move, feel it so, let it go. I'm so excited, and I just can't hide it. I'm about to lose control, and I think I like it. I'm so excited, and I just can't hide it. I know, I know, I know, I know, I know, I want you. How did you?
Sie hatte Haarblond wie Möhrchen. Sie flüsterte mir ins Öhrchen: Jetzt gehen wir noch zu dir. Noch jeder eine Flasche Bier. Ein Bier im Keller. Ich hab nur ein Bier.
Hey Mann, was bist du denn für einer? Komm mit uns auf ein Bier. Wir haben viele Weiber, die dich gerade so verschlingen würden.
Ein Bier im Keller. Ein Bier im Keller. Ich hab nur ein.
By the rivers of Babylon, where we sat down.
Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła. Szczypie w nosy, szczypie w uszy, mroźnym śniegiem w oczy pruszy, wichrem w polu gna.
Mam ci pełną marzeń główkę, może myśli me rozmarza małą łódkę, tylko braknie marynarza.
Scotty doesn't know that Fiona and me do it in my van every Sunday. She tells him she's in church, but she doesn't go. Still she's on her knees and Scotty doesn't know. Oh, Scotty doesn't know. So don't tell Scotty, Scotty doesn't know, Scotty doesn't know. Fiona says she's out shopping, but she's under me and I'm not stopping. Scotty doesn't know, Scotty doesn't know, Scotty doesn't know, Scotty doesn't know. So don't tell Scotty, Scotty doesn't know.